Już w najbliższą sobotę wyjazdowym meczem w Świdnicy piłkarze Chrobrego zainaugurują kolejny sezon w trzeciej lidze. Dziś drużyna pozowała do zdjęć na murawie stadionu, a następnie trener i nowi piłkarze odpowiadali na pytania dziennikarzy. Łukasz Ochmański, Artur Węska, Maciej Kononowicz, Mateusz Machaj i Michał Michalec to nowe twarze w M Z K S-ie, które dziś spotkały się z przedstawicielami mediów. Trenera Janusza Kubota zapytaliśmy, czy wzmocnienia gwarantują drużynie zrealizowanie celu, czyli awans na drugoligowe boiska. Jest to grupa piłkarzy, na których mi wyjątkowo zależało. Kilku chłopaków odeszło i właśnie na tę pozycję pozyskaliśmy nowych. Myślę, że nie będą słabsi od tych, którzy nas opuścili, a wręcz przeciwnie, powiedział szkoleniowiec. Chrobry upatrywany jest w roli faworyta do awansu. Trener M Z K S-u ostrożnie podchodzi jednak do prognoz bukmacherów i kibiców. Trzeba mieć w sobie dużo pokory, to jest tylko sport i szybko można zostać sprowadzonym na ziemię. Zdajemy sobie sprawę, że będzie ciężko. Polonia Trzebnica czy Motobi na pewno broni nie złożą, podobnie jak w ubiegłym sezonie. Zobaczymy, co pokażą Beniaminkowie, bo to zawsze spora niewiadoma. My natomiast jesteśmy dobrze przygotowani i mamy sami wobec siebie dużo oczekiwania. W roli faworyta musimy spełnić pokładane w nas nadzieje, powiedział Janusz Kubot. W sobotę Chrobry gra na wyjeździe z Polonią Spartą Świdnica, a pierwszy mecz u siebie odbędzie się w środę osiemnastego sierpnia. O godzinie siedemnastej trzydzieści Chrobry podejmował będzie Orła Międzyrzecz.